Brian, otwórz autko, bo nie mam jak pokazać przełącznika. No, bardzo ładnie. Cześć, witam Was w Energy Gaz Polska. Dziś na montażu zagościł nas takie oto Mitsubishi Outlander. Już autko jest po montażu instalacji gazowej. Zamontowaliśmy tę instalację BRC SQ 32, oczywiście z podłączeniem pod OBD. Włoski produkt, 2 lata gwarancji, bez limitu kilometrów. Naprawdę dobry secik do takiego autka. A że tych aut u nas gazowanych naprawdę jest bardzo, bardzo dużo i klienci komentują tą instalację jako najlepszą instalację do tego auta. Pokażmy teraz poszczególne elementy tej instalacji. Tutaj mamy reduktorek BRC, filterek fazy ciekłej wraz z elektrozaworem, wtryskiwacze gazowe. Tutaj widzimy filterek fazy lotnej i tuż obok czujnik ciśnienia. I tutaj przejdźmy kawałeczek dalej i widzimy komputerek do instalacji gazowej, komputerek sterujący. Zwróćmy jeszcze uwagę na to, że tutaj mamy silnik o pojemności 2 litrów o mocy 150 koni. Teraz zapraszamy do tyłu autka. W miejscu koła zapasowego podwieszanego zamontowaliśmy sobie zbiornik o pojemności 55 litrów. Naprawdę bardzo pojemny zbiornik, pozwoli nam na długą, oszczędną jazdę na gazie. Przełącznik widzimy w zaślepce środkowej po lewej stronie kierownicy. Wlew do tankowania gazu zamontowaliśmy sobie pod klapką. Jest to pełnowymiarowy wlew, bez potrzeby żadnej dokrętki. Podpinamy pistolet, tankujemy, zamykamy i niewidoczny. Autko z tym silnikiem spala nam około 10 litrów benzyny, gazu spali nam tylko około 11 litrów. Zwrot kosztu montażu instalacji gazowej nastąpi po przejechaniu około 15 tysięcy kilometrów. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszałem Was ponownie do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych.